Teraz wizyta w Nowym Dworze Mazowieckim, gdzie odbyła się kolejna impreza kolarska z cyklu Poland Bike Marathon.
Był to drugi etap tegorocznych zmagań amatorów jazdy na dwóch kółkach, które dwa tygodnie temu rozpoczęły się w Legionowie. Cały cykl składa się z trzynastu wyścigów. W rywalizacji uczestniczą różne generacje.
Startował już dystans fala sto osiem kilometrów, to są szkoły podstawowe i to jest Mistrzostwa Szkół Podstawowych w Nowym Dworze. Później startuje dwunasta trzydzieści dystans mini, max i dystans mini ma do pokonania jedną rundę, to jest dwadzieścia trzy kilometry, dystans max ma do pokonania dwie rundy, czterdzieści sześć kilometrów.
Nowy Dwór Mazowiecki wyrasta na czołowy ośrodek kolarski w naszym kraju.
Jeśli chodzi o kolarstwo terenowe, nazwijmy szeroko, no to i Poland Bike, i oczywiście Mazowia, ale przede wszystkim Nowy Dwór to B D C, Markpol, grupa kolarska Mistrzowie Polski już drugi rok z rzędu w jeździe drużynowej na czas, ale nie tylko w peletonie zawodowym doskonałe wyniki, ale także młodzieżowe nasze grupy co chwila wygrywają wyścigi, wygrywają Mistrzostwa Polski i to zarówno jeśli chodzi o jazdę szosową, jak i jazdę na torze, też ostatnio wspaniałe osiągnięcia.
Kolejny etap Poland Bike Marathon dwudziestego siódmego kwietnia w Otwocku.